Drzewo genealogiczne dinozaurów, nazywane także kladogramem, no to sposób przedstawienia, jak różne grupy dinozaurów były ze sobą spokrewnione i jak bardzo się od siebie różniły. Na tym drzewie można zobaczyć, jak od pierwszych małych dwunożnych dinozaurów z pióropodobnymi włóknami ewoluowały ogromne czworonożne giganty i latające stworzenia. Dinozaury należą do grupy gadów nazywanych archozaurami, które pojawiły się na Ziemi ponad 250 milionów lat temu. Po raz pierwszy uznano je za osobną grupę w 1842 roku, kiedy paleontolog Richard Owen wymyślił nazwę Dinosauria. Oznaczała ona osobny rodzaj gadów, a do tej grupy zaliczył takie dinozaury jak Iguanodon, Megalozaur i Hylaeosaur. Pod koniec XIX wieku naukowcy podzielili dinozaury na dwie główne grupy zwane rzędami: gadziomiedniczne i ptasiomiedniczne. Podział ten opierał się na kształcie miednicy. U dinozaurów gadziomiednicznych była ona podobna do tej, jaką mają dzisiejsze jaszczurki, z kością łonową skierowaną do przodu. Z kolei dinozaury ptasiomiedniczne miały miednicę przypominającą miednicę ptaków, z kością łonową skierowaną ku tyłowi. Choć przez wiele lat ten podział się nie zmieniał, ostatnio naukowcy odkryli, że teropody, np. tyranozaur, mogą być bliżej spokrewnione z dinozaurami ptasiomiednicznymi niż wcześniej myślano. Dinozaury można też dzielić na klady, czyli grupy, w których znajdują się przodkowie i wszystkie ich potomstwo. Zwierzęta z jednego kladu mają pewne wspólne cechy. Na przykład wszystkie ceratopsy, takie jak Triceratops, mają charakterystyczną kość dziobową. Dzięki takiemu sposobowi klasyfikacji naukowcy odkryli, że dinozaury tak naprawdę nie wyginęły. Ich potomkowie żyją dzisiaj jako ptaki. Mezozoik, znany także jako era gadów, trwał od około 252 milionów do 66 milionów lat temu. Ten ogromny okres w dziejach Ziemi dzielimy na trzy etapy: Trias, Jurę i Kredę. To właśnie wtedy pojawiły się dinozaury i świat zaczął zmieniać się w sposób, który wpłynął na życie, jakie znamy dzisiaj. A jak wyglądały te okresy? Zacznijmy zatem od Triasu, w którym to właśnie pojawiły się dinozaury około 240 milionów lat temu. W tym czasie Ziemia wyglądała zupełnie inaczej niż obecnie. Większość kontynentów była połączona w jeden gigantyczny superkontynent zwany Pangeą, który zajmował około 1/4 powierzchni planety. Pangeę otaczał ogromny ocean o nazwie Pantalassa, a na wschodzie istniał mniejszy ocean, który naukowcy nazwali Tetydą. Pod koniec Triasu Pangea zaczęła się rozpadać. Afryka, Ameryka Północna i Europa zaczęły się oddalać od siebie, a między nimi zaczął formować się Ocean Atlantycki. I wtedy nastał okres Jury, W okresie tym Pangea rozpadła się na dwa superkontynenty: Laurazję na północy i Gondwanę na południu. W środku Jury Gondwana zaczęła się dzielić na mniejsze części. Antarktyda, Madagaskar, Indie i Australia oddzieliły się od Afryki i Ameryki Południowej. W tym czasie Ocean Atlantycki wciąż się powiększał, a Ameryka Północna coraz bardziej oddalała się od Europy i Azji. Zmiany te wpłynęły na klimat, stał się bardziej wilgotny, a poziom mórz podniósł się, tworząc płytkie morza, zalewające części kontynentów. W kredzie natomiast duże części lądów znajdowały się pod wodą, ale od czasu do czasu pojawiały się mosty lądowe, które łączyły Amerykę Północną z Azją. Dinozaury mogły się nimi przemieszczać między kontynentami. Pod koniec kredy proces rozdzielania kontynentów znacznie przyspieszył. Układ lądów zaczął przypominać ten, który znamy dzisiaj. Rozdzielone kontynenty, formowanie oceanów i zmiany klimatu stworzyły warunki do rozwoju nowych form życia. Choć dla dinozaurów oznaczały one koniec ich panowania na Ziemi.